Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy imienia Konrada Mańki w Lublińcu położony jest w malowniczym otoczeniu zielonych lasów i parku, co czyni go miejscem przyjaznym nauce i terapii. W strukturze ośrodka funkcjonują przedszkole, szkoła podstawowa, szkoły ponadpodstawowe oraz internat. W ośrodku działają również zespoły rewalidacyjno-wychowawcze, a z wczesnego wspomagania rozwoju mogą korzystać dzieci z całego powiatu. Ofertą edukacyjną i terapeutyczną ośrodka objęte są dzieci i młodzież posiadające orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Placówka przygotowuje uczniów do samodzielnego funkcjonowania w społeczeństwie oraz wspiera ich wszechstronny rozwój, wykorzystując nowoczesne, skuteczne i dostosowane do indywidualnych potrzeb metody pracy. Działalność wychowawcza ośrodka oparta jest na ścisłej współpracy z rodzicami, lokalną społecznością, instytucjami oraz organizacjami działającymi na rzecz dzieci i młodzieży, co sprzyja tworzeniu wspólnego i wspierającego środowiska edukacyjnego. W 2016 roku w strukturze ośrodka otwarto przedszkole specjalne nr 9, w którym dzieci uczęszczają do kameralnych grup i korzystają z zajęć w odpowiednio przystosowanych salach. Przedszkolaki objęte są specjalistyczną opieką dostosowaną do ich indywidualnych potrzeb rozwojowych i edukacyjnych, co zapewnia im bezpieczne, wspierające i przyjazne środowisko do nauki, terapii i zabawy. W szkole podstawowej, uwzględniającej potrzeby uczniów z niepełnosprawnościami, zajęcia prowadzone są w sposób kreatywny, z uwzględnieniem indywidualnych możliwości i potrzeb każdego dziecka. Nauczyciele stosują nowoczesne metody pracy, które wspierają rozwój, pobudzają ciekawość oraz motywują uczniów do aktywnego uczestnictwa w procesie nauczania. Dzięki dofinansowaniu uzyskanemu w ramach rządowego programu Aktywna Tablica szkoła korzysta z nowocześnie wyposażonych sal lekcyjnych, co znacząco podnosi jakość nauczania i uatrakcyjnia proces edukacyjny. Przy wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska powstała Zielona Baza, innowacyjna pracownia, w której uczniowie zdobywają wiedzę i umiejętności z zakresu nauk przyrodniczych. Uczniowie korzystają z zaawansowanej technologicznie pracowni informatycznej oraz technicznej, które zostały doposażone w ramach programu Laboratoria Przyszłości. W szkole prowadzone są zajęcia z wykorzystaniem magicznego dywanu, interaktywnej pomocy dydaktycznej, która umożliwia realizację ciekawych, dynamicznych i angażujących zajęć edukacyjnych oraz rewalidacyjnych.
Atrakcyjnym i motywującym elementem zajęć edukacyjnych jest robot Ozobot, urządzenie wspomagające naukę programowania oraz rozwijanie logicznego myślenia u najmłodszych uczniów. Ozobot wprowadza dzieci w świat technologii w sposób przystępny, angażujący i pełen zabawy. Uczniowie szkoły podstawowej mają możliwość uczestniczenia w zajęciach kulinarnych. To właśnie tam realizują liczne projekty i programy edukacyjne, które rozwijają ich samodzielność, kreatywność oraz umiejętności praktyczne związane z gotowaniem i zdrowym odżywianiem. Aby płynnie przechodzić od zabawy do nauki i pracy, w codziennej edukacji wykorzystywane są elementy metody Marii Montessori oraz różnorodne projekty edukacyjne, które wspierają rozwój uczniów z niepełnosprawnościami. Szczególne miejsce zajmują projekty plastyczne, dające dzieciom przestrzeń do wyrażania siebie, rozwijania kreatywności oraz budowania wiary we własne możliwości. Gra na bębnach w zespole Tornado rozwija poczucie rytmu, uczy współpracy i wytrwałości, a przede wszystkim sprawia wiele radości. Biblioteka szkolna jest otwarta dla wszystkich uczniów i nauczycieli. To nie tylko miejsce wypożyczania książek, ale również przestrzeń inspirujących działań edukacyjnych. Oprócz tradycyjnych zajęć bibliotecznych organizowane są konkursy, warsztaty oraz projekty czytelnicze. Działalność biblioteki wspierana jest finansowo dzięki udziałowi w projektach rządowych oraz współpracy z różnymi organizacjami, co umożliwia stały rozwój i wzbogacenie oferty dla społeczności szkolnej. Dzieci z zaangażowaniem uczestniczą w zajęciach czytelniczych w oparciu o projekt Bajkowa walizka wyobraźni, gdzie mogą odkrywać ważne treści ukryte w książkowych opowieściach. Ośrodek oferuje szeroki wachlarz różnorodnych oddziaływań terapeutycznych dostosowanych do indywidualnych potrzeb uczniów. Terapia w sali doświadczania świata to czas relaksu i wyciszenia. Sala przeznaczona do terapii integracji sensorycznej dedykowana jest dla dzieci z trudnościami w przetwarzaniu bodźców zmysłowych. Prowadzone w niej zajęcia wspierają prawidłowy rozwój układu nerwowego. Prowadzone są zajęcia terapii ręki, które wspierają rozwój motoryki małej, usprawniają pisanie, rysowanie oraz umiejętności manualne. Dużym zainteresowaniem cieszą się zajęcia ciastoterapii, której program oparty jest na stymulacji wielozmysłowej połączonej z kreatywną edukacją żywieniową.
Ważną częścią oddziaływań terapeutycznych są zajęcia logopedyczne. W pracy z uczniami mającymi trudności w porozumiewaniu się wykorzystujemy program do edukacji alternatywnej i wspomagającej MÓWIK. W ośrodku realizowane są zajęcia rozwijające kompetencje emocjonalno-społeczne, które pozwalają skutecznie rozumieć, wyrażać i regulować własne emocje. Zajęcia prowadzone przez psychologów i pedagogów wpływają na umiejętne budowanie relacji z innymi. Własny transport w znaczny sposób ułatwia komfortowe podróżowanie w czasie licznych wycieczek i wyjazdów. Internat jest integralną częścią placówki. Dzieci i młodzież po zajęciach szkolnych wracają do internatu, który jest dla nich drugim domem. Tutaj czują się bezpiecznie, uczą się samodzielności, życiowej zaradności, odpoczywają, wspólnie spędzają czas, rozwijają swoje zdolności, umiejętności i zainteresowania.